Nie ma nic przypadkowego. To są zawsze grupy, czy też pojedyncze figury, nad którymi ja długo pracuję. I ten ich przekaz jest przeze mnie bardzo wyraźnie chciany i określony. Są to pewne rozważania, które po prostu tyczą się życia, współczesności, a tego wszystkiego widzianego przez, przez wątpliwości i niepewności.
Siadamy!
To po nas zostanie i stąd nasza odpowiedzialność.
To moja, to, to jest moja praca. Zgadza się.
Dobra, i już wstajemy.
Siadamy!
Siadamy! One są nie tylko bez głowy, ale one w ogóle nie posiadają ciała, czyli jest to jak kora opadła z drzewa, albo jak całun, który spadł z mumii, pozostając jej jakimś fragmentarycznym odbiciem.